Mateusz Kaniowski, razem ze mną Koro, siemano, który wczoraj siedział na loży szyderców i szydził ze wszystkich zawodników.
Witam serdecznie. Taki był plan, natomiast było na tyle dynamicznie, że jakby czasem ciężko było jakąś zadymiarską atmosferę wprowadzić, ale z tego, co mam jakieś info tam kuluarowe, to że ta loża płynnie przebiegła fajnie. Mieliśmy też parę różnych jakichś tam konkurencji, także spoko.
Z kogo szydziłeś najbardziej?
Z kogo szydziłem najbardziej? Kurde, z każdego, kto spróbował e, najostrzejszej kawy G B S i normalnie wykręcało ich, bo to było potworne. No. To była chyba największa antyreklama tej kawy. Także jeżeli się zastanawiacie nad jej kupnem, to polecam ogarnąć sobie lożę i zrezygnować z tego.
Uuu.
Tak, no ja muszę...
G B S nie chciał zostać sponsorem Kora i teraz się mści.
Nie no, kurde, stary, to była kawa, która miała dwa miliony jednostek z Scoville'a, nie? Jest taki ziomek, demon na TikToku, co on ostre rzeczy, ten, co jest tata wiewióra memowo, to on, wiesz, każdy tam wziął po łyku i się zwijał, e, a on wywalił całą na raz i mówi, no ostre trochę, no. I my tak wszyscy w szoku, no. E, a tak to spokojnie było, przyjemnie, e, dużo gości, e, Tajkwan podołał Fuck, Marry, Kill, e, Laluna, Ruskie Fajki, Bambi, także ja jestem zadowolony. Nie tej od Leosi Bambi.
Czyli myślę, myślę nad odpowiedzią.
Także miał, miał dylemat moralny.
Jeszcze raz, kto?
Laluna, e, Bambi i Ruskie Fajki. On miał z nią jakiś beef, to jest ta raperka.
Tak, tak, ja doskonale znam.
Filipka wóz, w wózku wiozła <laughs> na klipie.
No powiem ci, że, że ciężki i w pewnym stopniu szachmat przy dwóch...
Tak, bo najlepiej wszystkie trzy byłoby mer, bo to są świetne osoby, ale cóż, kogoś by trzeba było odpierdolić, nie? A jak są porobione, to light, nie? Wiadomo.
Uuu.
No a ty jak oceniasz galę? Podobało ci się?
Wiesz co? No ja to zmęczony jestem, bo to jak zwykle wywiad, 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 komentowanie, wywiad, wywiad, spędzić trzy godziny, żeby wszystko dla was wrzucać. Zabrakło mi tylko i wyłącznie nokautu, bo gdyby był nokaut w main evencie, odbiór gali byłby dziesięć razy lepszy, no bo ludzie przy takich konfliktach potrzebują zwieńczenia innego niż decyzja.
Tak, no to wtedy taki mnożnik jest jak, jak, jak przy kursach, że obstawisz jeszcze jeden, a nagle ci wybustuje cały ten kurs, nie? Zakładu. Kurde, ja mam w niedosyt o, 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 po tej gali straszny. Nie wiem, czy to ze względu na to, że my loże prowadziliśmy, więc też byliśmy sfokusowani na innych rzeczach z Gimperem, natomiast y, pierwsza walka, pff, no nie, no to się spodziewałem, że Natan y, ugra, natomiast no co, no nie było to techniczne, była to po prostu cepeliada i przeważa, przewaga warunków o dwadzieścia kilo praktycznie, nie? No, także nic specjalnego tam się nie wydarzyło. Myślę, że gdyby nie ta waga, to nawet hejter by mógł to dźwignąć, bo on na początku się coś tam dobrze rozkręcił, ale po tym palcu w oko...
Zadał dwanaście low kicków z rzędu.
Ta, no to w ogóle się spację przytrzymał i, i dopiero mu się odwiesił komp chyba po pół minuty. Natomiast yy, no nie była to jakaś spektakularna walka, ale no Natan ugrał pierwszy raz i mam nadzieję, że ostatni raz w życiu. Z tego co widzę, jak wyzywa jakieś różne osoby inne, plus mnie, no to raczej sobie już yy, dodatkowej wygranej nie zrobi. Yy, kolejna walka to co? Kobiety były, to tam akurat yy, Tam akurat tak jak się spodziewałem, że, że wiadomo, że rybak... Znaczy ja obstawiałem ogólnie rybak, ale, ale widziałem, że ona tak tajsko stoi, wiesz, to jak się taki tank jak Szeja, która nęka Gimpera dzień w dzień wpieprzy parterowo, no to ciężko spod niej wyjść, tak mi się <laughs> wydaje, nie?
Strasznie była silna.
Strasznie, no. I Gimper też opowiadał, że wiesz, ona jak robi parter z jakimiś gośćmi siedemdziesiąt plus, to wtedy jest dopiero wyrównany, nie? No.
Ty chcesz naprawdę walki z Natanem?
Wiesz co, bardzo chętnie, bardzo chętnie bym go sprowadził na ziemię, natomiast jest to kwestia dogadania, bo widać po nim, że on na tej walce to pewnie ze stówę ważył czy coś, nie? Tak mi się zdaje, no. Więc jeżeli, jeżeli yy, będzie się szło dogadać na yy, po prostu warunki, które nam jakoś będą pasować, no to mogę mu zepsuć te marzenia o...
Jakie ci warunki odpowiadają?
Mm, no, no czekaj, w jakiej oni się wadze bili?
osiem cztery?
To to by był maks, tylko jeżeli on teraz tej wagi nie zrobił, to tym bardziej nie zrobi nigdy i powie: oh, kurwa, no nie, nie dam rady, nie dam rady, nie jestem człowiekiem, ale tego nie zrobię, no. Wo, mam nadzieję, że chociaż jedno z jego wcieleń yy, byłoby w stanie zrobić taką wagę, wtedy, wtedy można pomyśleć. Ewentualnie jakieś pojebane zasady tam wprowadzić, bo on pewnie w K jeden by chciał. Można zrobić no limit walkę. To też by było ciekawe, ale to yy, odsapnijmy po tej gali i wtedy się pomyśli. Jaka była pierwsza walka w ogóle w tym, yy, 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 na tej głównej karcie?
Już ci mówię, Szyszka Daszkiewicz.
No a kurde, ja myślałem w ogóle tam, że Szyszka wygrał, nie?
Naprawdę?
Ale no mówię, ja tak my nie oglądaliśmy aż tak dogłębnie, ale po prostu Szyszka o wiele bardziej presjował i tak wyglądało to, jak się patrzyło na to powierzchownie, że Daszkiewiczowi brakuje jakiejś kropki nad i w jakimś gameplanie i ciągle jest na wstecznym i próbuje coś zrobić.
Było dwa jeden dla Norberta w rundach, ale był bardzo celny w tych dwóch rundach. Często trafiał i no, dla nas to nie było zaskoczenie, komentując, że wygrał Norbert.
No właśnie.
Natomiast zaskoczenie, no niektórzy właśnie się spodziewali, że Ferrari tańcula. No ja na przykład wiedziałem, znaczy ja sądziłem, że wygrał tańcula, no ale na przykład Kubańczyk twierdził, że Ferrari, więc widzę, że opinie są też podzielone.
Nie, no tam kurwa, no... To musiałby Ferrari, Ferrari musiałby mieć chyba wytatuowaną miniaturkę drugiej części Świat według Arka, żeby go jakoś wybić z rytmu, bo tak, nie no kurde.
Bo cokolwiek się wydarzy.
<laughs> Tak, no y, właśnie jestem ciekaw, co było główną motywacją y, Amadeusza, czy to, że na przykład, wiesz, presja ma, że musi wygrać, bo już tak nadymił, czy na przykład wie, że jak na przykład Tańcula by wygrał, to najprawdopodobniej, nie wiem, udostępni jakiś nowy track, co też się stało o szóstej rano na jego story, z tego co widziałem. Także no, y, w imieniu połowy Polski powinien się bardziej postarać Amadi, ale jak mówił, że był chory,
osiem milionów ma cokolwiek się wydarzy wyświetleń, sprawdzałem wczoraj.
a to moje wszystkie kawałki łącznie tyle nie mają. To Filipka też by cię... Aha, z Dementorem to już łatwiej, no.
No to pff, kurde, szacun, zazdro. Yy, z takich walk jeszcze, kurde, co...
Tyburski jeden, Tyburski drugi.
Ale z Albertem? No to szkoda, że tam, bo ja Tyborie...
Dukuś tukał tutaj, wiesz, doniosłem wręcz Piotrka, żeby tutaj przyszedł i udzielił wywiadu. Biedny kurczę, ma ma rozharataną tą stopę.
Ja jak widzę, jak on skacze po tym hotelu, to mi się zdaje, że to jest kwestia godziny, on skacząc rozpierdoli drugą nogę. Tak się zazwyczaj dzieje, nie? Jak eksploatujesz drugą stronę. No też tam myślałem, że Tybori już w końcu to ugrał ten rewanż, a, a tu taka lipa, no cóż. Więc to też taki niedosyt zostawiło. Taki pod...
Ale wiem, o co cię zapytam, przepraszam, bo mi się przypomniało. To kolano, które tutaj jest, nie wiem, czy je teraz widzicie, no, no kolanko w każdym razie, zostało uszkodzone przez sędziego Jarosza, oczywiście mówię to z uśmiechem, i ci wypadło. Wczoraj kolano najprawdopodobniej wedle narracji wypadło Sebastianowi Fabijańskiemu i nie był on zdolny do walczenia w dalszym ciągu. Ty walczyłeś jakby nigdy nic i wygrałeś walkę z Edziem. Jak sądzisz? Czy to, bo dużo osób sądzi, że Sebastian przyaktorzył, udawał kontuzję, natomiast no wczoraj na wywiadzie opowiadał, że no bardzo go to boli, że wstawi rezonans i że najprawdopodobniej coś bardzo mocno uszkodzi.
Kurde, ale on może sobie teraz specjalnie rozjebać to kolano pod rezonans, nie zdziwiłbym się.
Nie no, co ty?
Bo, bo, bo te jego ruchy na tym y, całym w ogóle gali, to nie wiem, fakt, ja miałem taką przekminkę, że po prostu ważenie to po prostu była jedyna sytuacja, w której on użył mózgu na tych y, wszystkich programach, nie? Y, natomiast co do kolana, no to jest myślę bardzo indywidualna kwestia. No, Robert do nas na loże wpadł, Karaś i mówi, że dwa razy mu wypadło podczas walki, ale on to powiedział na zasadzie, a oddychałem przed chwilą, nie? Na takiej zasadzie, wiesz. No tam z dwa razy mi wypadła noga, a tak to spoko, jestem zadowolony. Także nie wiem, ale mi się zdaje, że Fabijański po prostu nie jest stworzony do tego w żaden, w żadnym stopniu i jest to coś takiego, że wiesz, on w takim wieku i z takim trybem życia, jaki załóżmy jakiś tam ma, to dopiero wchodzi w ten sport i wiesz, ciało jest w ogóle niezaadoptowane. Psychy też widać, że nie ma do tego, także no kurde, no i na pewno po wczorajszym wyniesieniu to w daleko odnoszę nie zagra, bo to też antyreklama by była, nie?
<laughs> Biedny co? Przyszedł na dwie walki.
No.
<laughs> Wyszedł wczoraj jak bohater do klatki, wynieśli go na noszach z przypiętą jeszcze głową, a to
Nie no, jak bohater to nie wy wychodził, on tam tańcował.
No jak czuł się doskonale, no tak.
A, w takim sensie, okej.
No wyszedł jak bohater, wiesz, szczęśliwy, wiedząc po co wychodzi do klatki.
Tak, no. <laughs> No właśnie nie wiem, po co on wychodził. Ale no nie, no faktycznie ja tam widziałem wywiad y, twój chyba z nim, że, że i tak miał jakąś psychę, żeby jakby jeszcze raz stanąć po jakimś tam traumatycznym pierwszym pojedynku, że w pizdę dostał i, i jeszcze raz wychodzi, no to spoko, natomiast no... No widać, nie, może on ma szklaną szczękę jakąś, bo on w ogóle wyrwał tak na...
Dziąsło.
No gdzieś tam wyrwał od Filipka i wiesz, i się złożył po tym, złapał za nos i, i ten... Mogło go faktycznie boleć to kolano, no.
Nie wiem, wiesz, on, on tyle ma, kre- może to była kreacja po prostu. Chuj wie. Natomiast z sędzią Jaroszem musimy sobie to wyjaśnić.
Z kim ty teraz chcesz walczyć?
No jeżeli jedno z wcieleń Natana może zrobić wagę, to myślę, że to by była spoko walka. Dostaliśmy też hejt z Gimperem za, za poddymianie przed ogłoszeniem Loży Szyderców i należy nam się za to potężny wpierdol, a nikt sobie nie wpierdoli tak jak my sobie nawzajem, także to też jest w ogóle spoko opcja.
Od jednego do dziesięciu jak oceniasz galę Fame dziewiętnaście.
Sześć.
No i na tym kończymy. Bardzo dziękuję. Kornel.
Nara.